Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam Was w kolejnym odcinku z ciekawostek o Robercie Lewandowskim na moim kanale. W tym odcinku będziemy sobie kontynuować, jak i zarazem kończyć poprzedni odcinek, czyli Piłkarz Roku FIFA, część trzecia. Więc jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nadchodzącym filmie na moim kanale. Więc ja już nie przedłużając, lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku w dzisiejszym odcinku z ciekawostek o Robercie Lewandowskim będziemy sobie kontynuować i zarazem kończyć poprzedni odcinek, czyli Piłkarz Roku FIFA, część trzecia. Także zapraszam Was do oglądania. Piłkarz Roku FIFA, część trzecia. 17 stycznia 2021 roku dzięki bramce zdobytej w ligowym meczu z Freiburgiem wygranym 2-1 stał się pierwszym piłkarzem w historii, który zdobył 21 goli po rundzie jesiennej sezonu Bundesligi. Pobił rekord należący do Gerda Müllera, który na tym samym etapie sezonu 1968-1969 zgromadził 20 bramek. 20 stycznia znalazł się w wybranej głosami kibiców drużynie roku UEFA. 24 stycznia, strzelając bramkę w meczu z Schalke, stał się pierwszym piłkarzem w historii, który zdobywał bramki w 8 z rzędu wyjazdowych spotkaniach, a także poprawił rekord najdłuższej serii meczów z golem przeciwko jednemu klubowi do 11 spotkań.
W lutym 2021 roku Międzynarodowa Federacja Historyków i Statystyków Futbolu, czyli tzw. IFFHS, z dorobkiem 47 goli uznała go za najskuteczniejszego napastnika na świecie, a także uhonorowała tytułem piłkarza roku 2020 i umieściła w najlepszej drużynie dekady. Także w tym odcinku z ciekawostek byłoby na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka właśnie z ciekawostek o Robercie Lewandowskim na moim kanale. Na razie.